I zaczynamy kolejne, zobaczymy, czy czary. HeroMarine, czyli Gabriel Sega, to oczywiście zawodnik teamu Mousesports od ponad dekady. I tutaj MaNa, również świętujący, co ciekawe, już swoje dziesięciolecie w teamie Liquid. Kiedyś MaNa był w drużynie HeroMarina w Mousesports. Kiedyś byli kolegami z drużyny chyba nawet. Ale tutaj tak, Grzegorz Mana Komincz będzie próbował teraz coś nam, miejmy nadzieję, ciekawego wyczarować z Niemcem. Dobra, cierpliwości. Miejmy nadzieję, że Polak ma jakąś dobrą metodę na to wszystko, bo <laughs> standardową grą będzie... No ale no w sumie, no nie wiem, no nie ma dobrego builda, jak to powiedział mi Hero i Stats na Terrana. Teraz zaczynam dwóch rafinerii. Właśnie to jest też ta trudność, z jaką muszą się protosi zmierzyć, czyli wykombinować taktykę, która jest w miarę dobra na każde uderzenie, jakie może Terran zrobić. Po prostu ciężko na te różne dziwne taktyki mieć dobrą metodę. No i jeszcze jak Terran do tego wszystkiego dobrze manewruje, to w ogóle jest problem. Jak nasi miałem podróż do domu, witamy Warhead. No na razie trzech naszych jeszcze jest w turnieju, Geralt, MaNa i Spirit. Jest nadzieja, że może nawet któryś z nich wejdzie do półfinału, ale to gwarancji na pewno też nie ma. Bo tutaj MaNa, jak widać, musi pokonać HeroMarina, to jest bardzo trudne wyzwanie. No i Spirit albo Geralt muszą pokonać MaxPaxa, żeby dojść do półfinału. Albo <laughs> już to by było najlepsze, jakby Spirit z Geraltem walczyli w ćwierćfinale, bo wtedy jest gwarancja Polaka w półfinale turnieju. Poza tym mamy jeszcze oczywiście z tych mocnych graczy Reynora, Showtime'a, Harstem'a. Na górze drabinki Clem kontra Baby Marine. Także być może Clem pokona brata Reynora i potem może się z Reynorem zmierzy w finale. Nie wiem, czy tam Reynor dzisiaj jest kaskaderem i znowu gra inną rasą, czy no, ale nie no, chyba gra z Zergami, no bo pokonał Diska. Chyba że nagle zmieni, jak się będzie chciał pobawić. Toilet Council zagrany przez Manę. Dobra, czyli idziemy prawdopodobnie w Blinkę, ewentualnie może jakieś adeptki, może jakaś szarża. No, zobaczę się.
Let's go. HeroMarine zmierza do przeciwnika. Teraz będzie pierwsza próba defensywy Polaka. Niestety to jest to otwarcie z dwoma cyklonami. Dzisiaj już widzieliśmy, jak HeroMarine użył dokładnie tej samej presji w meczu z Krystianerem. Tam były oczywiście inne początki, bo były te proxy Raxy, był ten Reaper przeszkadzający. Tutaj z tego zrezygnował HeroMarine. No super dla Many, bo akurat tutaj, gdzie Niemiec rzucił cyklony, akurat były stalkery, była bateria, więc chyba nic złego się nie wydarzy. Bardzo dobrze. No i na razie sobie tak wisi tutaj koło, <laughs> nie wiem, czy to można nazwać drzewem, koło tego czegoś. Taka brzoza. Ermisiak, giga dziękuję, sub trzeciego poziomu, let's go, mega dziękuję. Witam Ermisiaka. Dobrze, HeroMarine cofa się do bazy. No, na razie powiem wam, że no naprawdę super ten początek, ciężko o lepszy. Jak się gra na HeroMarina i w ogóle na Terrana. A teraz musimy mieć taką niemałą nadzieję, że Four-Gate Blink będzie taktyką, po której HeroMarine dozna niemałych strat. Trudne to zadanie, teraz zaszkodzić realnie przeciwnikowi. 10 stalkerów, tutaj jak widzimy jeszcze adeptka. Ładnie, ładnie, ładnie. O, jeszcze Ravena? No pewnie, że tak. Kurczę, ej, chwila, co jest? I to wygląda jak jakiś mecz Max Paxa z... Nie obrażając, no z takim słabszym Terranem, po prostu robi Four-Gate Blinka, timing perfekcyjny, 5:10 to było 10 stalkerów, jeszcze Warp 5 4, to było książkowo zagrany Four-Gate Blink, naprawdę. Z tej gry można się uczyć, ale że Mana tak tutaj ładnie HeroMarina poskładał, jestem w lekkim szoku. Super, brawo Mana. Książkowa gra, <laughs> naprawdę książkowy Four-Gate Blink na Terrana. I zaczynamy już mapę drugą, jest to Oceanborn, w górnym lewym HeroMarine, który wysyła swoją SCV-kę do budowy Supply Depota, ale wcześniej jeszcze pojechała kolejna SCV na mapę, żeby zrobić proxy Raxy, trochę jak w meczu z Krystianerem. Bardzo ciekawe, nie? Czy Mana będzie w stanie zrobić tutaj niespodziankę i pokona HeroMarina. Tak, opóźnienie dwuminutowe na streamie jest, jakby co. Musi być takie opóźnienie narzuca organizator, aby zawodnicy nie podglądali transmisji, no bo teoretycznie jakby nie było tego opóźnienia, to mógłby na przykład HeroMarine odwłączyć streama i widzieć, gdzie jadą proby, na przykład na początku mógłby, gdyby były na przykład Dark Templary, no to też jest to całkiem duża informacja.
No, w Age of Empires przykładowo w czwórce jest taka opcja, żeby wchodzący do gry obserwatorzy, czyli właśnie ja, żeby oni mieli opóźnienie względem rozgrywki i wtedy na transmisji nie ma, jest lepszy kontakt z czatem na przykład, właśnie to jest fajne. Ale w StarCrafcie 2 tego nie ma i raczej bym się nie spodziewał, żeby kiedykolwiek zrobili. Ale w kolejnych tytułach właśnie może to będzie. Może w Stormgate, może w Zero Space, może jeszcze w jakichś innych grach. HeroMarine powiedział, że MaNa gra tak bez sensu, że czasem mu wychodzi. <laughs> HeroMarine trochę zagotowany, ciepły jak grzejnik w grudniu, po tej grze zapewne. <laughs> Niby bez sensu, no ale jak wchodzi, no na poziomie zawodowym to czasami właśnie też zauważyłem, że czasami opłaca się grać jak, no, nierozsądny zawodnik, niby nielogiczny. Tylko że no to jest głupie ryzyko po prostu, <laughs> jakby takie, to jest obiektywnie rzecz biorąc niby głupie, ale jak działa, to już to aż takie głupie nie jest. Na razie punkcik ładnie zdobyty. No i niestety będą problemy. Reaper podobnie tutaj jak w meczu z Krystianerem złapał już łącznie, o, dwie proby. Chwila, ale to jedna padła też tutaj chyba, tak? Ajajaj. Dobra, trzy proby łącznie. Traci MaNa. Jakby zniszczył tego Reapera, by było cudownie. O nie, nie uderzył raz! No i Reaper żyje. I jeszcze Mariny idą. Ja nie wiem, czy MaNa nie powinien wcześniej pójść w lewą stronę, żeby właśnie łapać Mariny, nie? To jest taki dylemat, czy opłacało się kopać tutaj z tym bunkrem, jak można było złapać idącego Marina. Teraz miałby dużo mniej obrażeń HeroMarine. No jest problem. Jest kolejna bateria też w budowie. Nie wiem, czy to się może dobrze zakończyć, szczerze mówiąc, dla Many. Uderza w Marina. Jest bardzo tak sobie. <laughs> Jest bardzo źle, mam wrażenie. No bo każdy budujący się budynek typu właśnie bateria, czy teraz tego pylona, to można atakować. Jeżeli stalkery podchodzą blisko, to wtedy na nie jest kierowany ogień z bunkra, bo można tym zarządzać. Jeszcze probę złapał. No, to jest początek, po którym mało jaki Protoss wierzy w swoje szanse. Oj, mało który. Nie widzę, nie widzę tego niestety cały czas. Tyle probek potraconych, to już się opłacało. Aż 5. A do tego jeszcze pylon, bateria, niemożliwość zbierania w tej drugiej bazie. No dobrze to już było. Mana narobił stalkerów, teraz jeszcze chyba jednego możliwe, że straci. O, na szczęście nie. Dobra, przeżył. Zobaczcie, że Niemiec już ma dwa cyklony.
Jakby wyszedł StarCraft 3, to by było największe marzenie. <laughs> No byłoby fajnie. Nie ukrywam. Ciekawe, czy byłaby taka kolejna dekada albo półtorej StarCrafta. No i tutaj, no tak jak właśnie można było się spodziewać, raczej to będzie koniec tej mapy dla Many. No bo już za dużo stracił wcześniej od tego ataku. Już było fatalnie, a teraz jeszcze gorzej, więc Mana uznał, że faktycznie nie ma co przedłużać. 1-1. Lecimy, kolejna mapa, Alkioni. HeroMarine na czerwono, Mana na niebiesko, no i Polak, zobaczymy, czy odwróci jeszcze <laughs> trend tego meczu. Na razie trend jest taki, że HeroMarine prowadzi, znaczy prowadzi, no wygrał mapę. Więc no ogólnie też był raczej faworytem w tym spotkaniu. Kurczę, HeroMarine tutaj zachowuje się dosłownie jak w meczu z Krystianerem, nie? Na poprzedniej mapie zrobił bardzo blisko te koszary, a teraz na drugiej mapie robi też poza główną bazą koszary, ale jednak w drugiej bazie, nie? A wtedy pamiętamy, że zrobił tak jakby, no powiedzmy, że gdzieś tutaj. To była inna mapa, ale trochę poza bazą. Także ciężka sprawa. Pytanie, co to będzie. Na razie wygląda jak jakiś jednobazowy, nie, dobra, spokojnie. <laughs> Fajnie, jakby zrobił jednobazówkę, ale wszystkie budynki zrobił tutaj. I tak po prostu atakował, no ale już fabryka normalnie zagrana. <clears throat> Mamy też reaktor na koszarach. W ogóle piękne w tej rozgrywce jest to, że Mana nie zrobił żadnego zwiadu i to raczej jest korzyścią dla siebie, bo gdyby on tutaj zwiadowcą przyjechał, to mógłby trochę spanikować, że o, koszary gdzieś są, trzeba uważać, trzeba się bronić, może inwestować w jakieś przedwczesne baterie. A to nic nie zrobi. Oho, dwa Reapery, dobra. <laughs> Ej, ale to w takim razie ten pylon tutaj został świetnie zagrany, bo tędy mogą wskoczyć te dwa Reapery. No ale przez pylona już właśnie nie mogą. Czy daje coś to chodzenie? <laughs> Shelby? No można zjeść więcej kebabów podobno, ale nie wiem, czy to prawda. Dobra, zauważone dwa Reapery, to jest kolejna pozytywna rzecz dla Grzegorza. On nawet zobaczył, że jest tutaj właśnie no, ta struktura, ta budowla.
Czy Reynor gra normalnie z zergami, czy dalej się wygłupia? <laughs> Chyba zergami bardziej. On też próbował trochę terranami. Czy mam ulubione cardio, czy też wszystkie nienawidzisz tak samo? Nie, akurat spacer, chód, bieżnia, bardzo fajne, bardzo lubię. Chyba najbardziej ze wszystkiego. Jeszcze basen jest fajny, ale <laughs> basenu to nie wstawię. Póki co jeszcze nie ma mini basenu pływackiego w mieszkaniu. O, żeż ty. Nie, no ale bez jaj, no to chyba tak się nie skończy, no serio. <laughs> Dwie mapy od takich rzeczy. Ojej, no w zasadzie wszystkie trzy mapy dość szybko idą. Jedno z szybszych BO3, jakie można zagrać. Ale dużo stracił mana, uwierzcie mi, dużo. 6 probek i tutaj jeszcze siódma będzie, która miała stawiać właśnie Robo Facility. Niedobrze. Zdecydowanie niedobrze. 4 mariny, cyklon. Tutaj jak widać jest skok tygrysi. Nice. I jeszcze Medivac zniszczony. Dobra. Minimalnie się, znaczy poprawiło, no. Nie nazwałbym tego prowadzeniem. Ale nie jest może aż tak tragicznie. Trochę za późno wycofane niektóre proby. Dobra, to przeżyło, to przeżyło. No jest jako tako, w najlepszym wypadku jest jako tako. Na szczęście też można chyba powiedzieć, że HeroMarine minimalnie przeszacował swoje szanse w tej batalii, ale też wiedział, że nie ucieknie, no bo Blink Stalkery by go dogoniły i złapały. Grany Storm do High Templarów.
Przyzwoite mikro, ale jeżeli połączymy to ze stratą tych 5 probek od Ravena, no to już nie jest tak przyzwoicie. No nie może tracić po prostu mana. No tak jak na mapie pierwszej, nie? Jak nie miał żadnych strat, to wyszło fantastycznie, książkowo, perfekcyjnie. Tylko że to jest bardzo trudne nic nie tracić. <laughs> 13 probek do tej pory. Oj, ciężko będzie, ciężko. HeroMarine za chwilę możliwe, że zrobi jakieś wyjście na mapę, ale ogólnie będzie grać trzecią bazę, więc no ta mapa będzie prawdopodobnie najdłuższa ze wszystkich. Już chyba nawet to widać. No kurczę, ej, co? Mana zrobił Storm Dropa, który rozwalił 14 SCV, tak sobie patrzę swobodnie. Kurczę, zapomniałem, że Mana czasami robi te Storm Dropy. I nawet zlekceważyłem, że lata tym Warp Prismem. Ej, ale fajne uderzenie, tylko no teraz trzeba się obronić, nie? Teraz trzeba przeżyć. Ej, ale jeżeli przeżyje, to będzie naprawdę dobra pozycja. Oj, tu są jeszcze dwa High Templary, 4 Stormy łącznie. Ej, ja to widzę. Znaczy widzę nadzieję może na razie. <laughs> Widzę światełko w tunelu. Doskonale, dobra. Wierzę w to, wierzę. Jestem pełen optymizmu. Mana, patrzysz, widzisz, błagam cię. Dobrze, dobrze, dobrze! O, jaki dobry storm! Na dobry początek, jeszcze kolejny i nawet HeroMarine nie rozstawia siege tanków, to wygląda genialnie. I jeszcze jeden. No nieźle, nieźle. No i tylko żeby się nie wpakował High Templarami w te miny. Ale to było wystarczająco dobre, żeby HeroMarine no na chwilę się zdemotywował. <laughs> Dosłownie stałby 2 sekundy dłużej w tym stormie, nawet medivaki by pękły, a za nimi pewnie dużo jednostek. Ale ładnie, ładnie, no. Mana naprawdę wygląda mocno. Szkoda, że ma jakąś nadwyżkę. Trzeba dorobić gatewaye. Czemu on ma... Co? Czemu ma tak mało <laughs> gatewayów? Mana też się ogarnął, że chyba coś jest nie w porządku. Ale dzięki temu, że były stormy, to na szczęście tych gatewayów i spalenia nadwyżki tej produkcji nie potrzebował. Więc w zasadzie ten błąd jednak ostatecznie nie zostanie przez Niemca wykorzystany. Dobrze, dobrze.
Jak na razie jest całkiem przyjemnie. 10. minuta się kończy, kolejna chwila prawdy dla Grzegorza. Nie należy <laughs> tracić teraz jakoś pochopnie, nawet takich pojedynczych zelotów. W Warprizmie oczywiście są dwa High Templary. MP w Warprizma, o, jest niebezpiecznie. Dobrze, dobrze, żyjemy. Kolejny High Templar nadchodzi, Mana widzi te miny, bo ma obserwera fajnie wypozycjonowanego i dlatego Stalkery teraz przodem. W razie czego asekuracja od Storma, świetnie trafia Mana. Ej, dobrze mikruje Grzegorz, ładnie gra. Może to dlatego, że tyle w Stormgate'a klika, to mu się jakoś mikro poprawiło. Naprawdę dobrze, dobrze, dobrze. Ale go Mana tutaj zamyka. No niestety Stalkery są trochę daleko, żeby... O, co? HeroMarine skręca w lewo? O, to niebezpiecznie wygląda. O, tutaj jest kolejne Stalkery. Jezuniu, i tu jeszcze jest jakiś atak. No i lękam się, jakby tutaj... No, chociaż, kurczę, ma opcję stormować te <laughs> medivaki, nie wiem. O, ale tego rannego wyklikał, to było dobre. To było całkiem, całkiem. O, tutaj Disruptora stracił, no ale pełnego Medivaka właśnie zniszczył i recall do pierwszej bazy, tak, ale widać, że tylko zafejkował HeroMarine. Teraz trzeba ponownie się chyba skupić na obronie bazy na godzinie 6. Kanon zniszczony, Stormy, czy są jeszcze jakieś? No nie do końca, ale Mana ma zeloty. Mana ma dużą nadwyżkę, <laughs> trzeba z tego skorzystać, no. Ej, ale wystarczy Manie defensywy, no to jest naprawdę niezła pozycja Grzegorza. Nie mogę się nadziwić, ale <laughs> moim zdaniem to powinien nawet wygrać. Jakby to był MaxPax, to bym powiedział pewniaczek. No ale to nie jest MaxPax. No, mogą się jeszcze jakieś błędy pojawić, ale na razie w fantastycznym położeniu Polak. Szkoda, że nie ma drugiego Forge'a i więcej ulepszeń. Ale teraz jaki potencjał na przechwycenie jednostek i być może teraz kontynuacja. Tak, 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 Mana w natarciu. Teraz miny zniszczy. W zasadzie te miny też prawie nic nie zrobiły. To jest niebezpieczna kontra, jaką wykonuje Niemiec. No, dajesz, dajesz Mana. Medivaki poniszczone. Dobra, będzie wymiana bazowa. Mana prawdopodobnie straci, no tę piątą bazę to wiadomo, ale czwartą też pewnie tak. Nice, dobre stormy, fantastyczne. Dużo jednostek objętych działaniem. Tutaj feedbacki. Co jak Mana dobrze gra, jak mikruje. Się nie mogę nadziwić. No, będą straty.
Czy recall? Nie, nie, Mana nie ma recalla. Nie wiem, czy on powinien w ogóle się... Tak, właśnie, Mana też się zastanowił, czy on powinien się wycofywać, ale to może nastąpiło pewne przegrupowanie. Widzę w Warpizmie znowu High Templary. Mana wyjeżdża, Mana wlatuje. Dobry storm, fajnie, szybko. I kolejny. Jeszcze jeden prawdopodobnie. Chociaż nie, teraz nawet nie musi chyba rzucać. Chociaż na prawą stronę i zeloty by się... Gdzie jest Warpizm? Mój Boże, on stracił Warpizm, no nie mówcie, że... Jest! Dobrze, jest! Mana wygrywa! Jeszcze zobaczmy, co się działo w bazie. Nice! Doskonale, no, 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 no. O to chodzi. A jak tutaj to wyglądało? Mana stracił czwartą bazę, czy coś jeszcze się wydarzyło? Otóż nie. <laughs> Aha, i tu był kolos i zeloty i pięknie. Tak, HeroMarine to zobaczył, spojrzał jak jeleń w reflektor i się poddał. Dobrze, brawo Mana. Siadło. Doskonale. O to właśnie chodzi.